Uwaga, uwaga! Jest już po finale WOŚP, ale aukcje Allegro.
Jeszcze trwają.
Dokładnie.
Także rzutem na taśmę można jeszcze się do puchy dorzucić e, i przy okazji nabyć nasze zdjęcia.
Które są z Madery. Oba są na długim czasie naświetlania.
Oba o zachodzie słońca, a właściwie już po. Z różnych miejsc.
Dokładnie.
E, moje jest na plaży. E, zachód na zachodniej plaży Madery. E, wykonany z dwóch zdjęć połączony, osobny na dolne, dolną i górną część zdjęcia. E, długi czas naświetlania, także e, woda się tak fajnie, e, surrealistycznie rozmywa. E, zdjęcie takie troszeczkę optycznie niezbalansowane, więc będzie le- lepiej pasowało raczej przy lewej krawędzi ściany, czy tam pomieszczenia. Fajne zdjęcie.
Moje zdjęcie jest zrobione z punktu widokowego na północy Madery, też po zachodzie słońca. Widać tutaj oświetloną siatkę ulic, widać ocean, góry, wszystko jest. Wszystko jest piękne. Um, I co mogę jeszcze powiedzieć o tym zdjęciu? Chyba tylko tyle, że jest super wykonane, ponieważ jest już takie sztywne, jak widzicie.
Tak, nie trzeba kombinować z żadnymi antyramami czy coś. Jest to zdjęcie wydrukowane na folii, na porządnym ploterze drukującym i naklejone na piankę oklejoną z dwóch stron tekturą. Także zdjęcie już jest samo w sobie sztywne. Wystarczy posmarować, nie wiem, resztką silikonu, kleju do luster, czy cokolwiek macie, taśma dwustronna i pyk do ściany, już się zdjęcie trzyma, już się ładnie prezentuje.
Albo można położyć sobie na kominku, jeśli nie ma się kota, który zrzuca.
Rzeczy z kominka.
Dokładnie.
E, zdjęcia mają wymiary, no wysokość pięćdziesiąt centymetrów, e, Marysi jest w proporcjach dwa na trzy, moje w proporcjach cztery na pięć, więc trochę grubsze.
Mhm.
Zachęcamy do licytacji, dorzucamy się do puchy WOŚP-u na walkę z sepsą.
Jej.